W dzisiejszym odcinku nasi nowi bohaterowie wyjdą na swój pierwszy spacer. Ja oczywiście z nimi nie pójdę. Jestem leniwo niewychodzący. Miłego oglądania.
Wow, ile miejsca!
Bardzo dużo miejsca!
Stop! Chyba się zgubiłem.
Wyłącz się, wielka lampo!
Naszczekałeś na słoneczko.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Rrr. Młody, nie rozmawiaj z obcymi, bo cię porwą. Rrr.
Hej! Ale że tak na kawałki? A co to to zielone? Ej, to jest zrobione z takich małych zielonych włosków jak futro. Czyli my stoimy na bardzo dużym zielonym psie. Ej, patrz, mrówki.
Rrr. Nie stawaj na nich. Rrr. No i zrobiłbym apokalipsę.
E, ty, kurduplu! <laughs> No, sorry, żartowałem. No, na żartach się nie znasz? No co ty? Mordo, znaczy panie mordo. <laughs>
Ocean! Uważajcie, to może być to twarde powietrze, co mamy w domu.
No tak, szyba. <laughs> Ostrożność.
Ciekawe, jak daleko trzeba iść stąd na koniec świata. Pewnie bardzo daleko. Pewnie ze 100 kroków. A jak ja mam takie małe łapki, to pewnie jeszcze więcej.
Mi się wydaje, że już jesteśmy tak daleko od domku, że chyba nigdy nie uda nam się wrócić.
A to co?
Uważaj, to może być pułapka.
Albo smakołyk.
Nie warto ryzykować. Ej, jesteśmy na dworze już 2 dni przynajmniej. Wracamy? Dlaczego rośliny tutaj są większe niż te, co mamy w domu?
Dużo większe. Ej, nauczysz mnie latać?
Rrr. No dobra. No to tak, rozpędzasz się, rrr, silnik cała naprzód i podrywasz się do lotu. Lecimy. Rrr.
Haha, nie działa.
Dobra, teraz jak wiemy, jak się wychodzi, to trzeba jeszcze dowiedzieć się, po co się wychodzi. Ty! Nie ma czasu na siusianie. Musimy rozkminić, po co wychodzimy na spacery.
Strasznie dużo tutaj ludzi.
Myślisz, że oni wszyscy mieszkają razem?
Pewnie tak, a ja myślałem, że nam w trójkę jest ciasno.
Patrzcie, wracamy.
Ale to była podróż.
Ale to była podróż!
Kilka dni w dziczy.
Ale z nas podróżnicy.
Nie było was dosłownie 7 minut.
To był najdłuższy spacer w moim życiu. Muszę się zdrzemnąć. Cichutko, bo maluchy śpią.
Pora na Zapytaj Boczka, nowe intro Zapytaj Boczka, właśnie je wymyśliłem.
Nie będzie takiego intro.
Zapytaj Boczka.
Będzie w końcu pełnometrażowy film Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, czy nie?
Wspaniały pomysł. W najnowszym odcinku Spółki ZOO. Odcinek specjalny, odcinek biznesowy. Dowiemy się, w co najlepiej inwestować smaczki. Jakie smaczki najlepiej inwestować? Czy w ogóle warto inwestować? Jaki biznes jest najlepszy? Dlaczego spółka ZOO to najlepszy biznes? Dlaczego najlepszy biznesmen to Boczek? I dlaczego wszystkie smaczki warto inwestować w Boczka?
Pytanie do Gutka. Masz 20 smaczków. Zjesz 9, to ile ci zostanie?
Mniej.
Pytanie do Boczka. Co sądzisz o wyprowadzaniu kota na smyczy?
Uwaga, odpowiadam wierszem. Wyprowadzanie na smyczy Boczusia nie dotyczy.
No jasne, że nie dotyczy, bo jak byliśmy kupić ci smycz, to wszystkie były za małe, grubasie. A jak chciałem ci pożyczyć moją, to o nie, nie, po psie nie założę, bo się brzydzę.
Czy ten program nazywa się Przykre Przygody Gustawa? Nie, to jest Zapytaj Boczka, proszę się więcej nie wtrącać.
Pytanie do Boczka. Jakbyś miał się nazywać inaczej i być innym zwierzakiem, to jakby to wyglądało?
Wiadomo, byłbym rekinem.
Ale dlaczego rekinem?
Bo rekini są najsilniejsi.
Jak się nazywasz? Boczek czy Boczysław Wielki?
Zaprawdę powiadam ci, Melonowy 06, oba te imienia prawdziwymi mymi imienionami są. Natomiast Boczysław Wielki zwracać się do mnie masz ty, chłopku, i wy wszyscy ludu tępy. A Boczek to ja jestem dla kolegów.
<laughs> Boczek, znowu pięknie powiedziałeś. Hej, zapraszamy do naszego sklepu internetowego.
Tak, tak, kupcie jedzonko swoim zwierzątkom. Mia, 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 mia.